Patryk, hej!
Cześć, Tomku. Cześć.
Super miło Cię widzieć, to po pierwsze. Po drugie, bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie.
Wzajemnie. To ja dziękuję. Tak.
Powiedz mi, bo jest odwieczny spór, elektryki czy spalinówki?
Bardzo dobrze znam ten spór. Wiesz co, ja widzę wady i zalety w każdym z nich, natomiast rzeczywiście elektryki zawsze dawały mi masę frajdy.
Dzisiaj mamy niebywałą okazję, stary, bo jesteśmy na ośrodku doskonalenia techniki jazdy Driveland. To jest, stary, ośrodek stopnia wyższego, wyposażony naprawdę w niesamowitą infrastrukturę. I tu możemy w sposób bezpieczny, hermetyczny porównać sobie dwa identyczne samochody. Jeden będzie elektrykiem, a drugi będzie klasyczną spalinówką i to z manualną skrzynią biegów. Co ty na to?
Bardzo proszę.
Gotowy? 3, 2, 1, go! 56 sekund i 30. Go!
<laughs> Cała twarz się cieszy, jak mogę jechać elektrykiem. Oj, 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 oj. Power!
54,74. Śmigaj po elektrykach.
Hamowanie z 50 na godzinę oczywiście awaryjne, czyli mocne kopnięcie w hamulec, bezlitosne wręcz.
33 metry, kolego. No dobra, a teraz kolej na mnie. Moje zadanie będzie polegało na tym, że wjeżdżam na dużą płytę poślizgową, która jest wyposażona w kurtyny wodne, które to imitują przeszkody, które mogą się znaleźć na trasie mojego przejazdu. 60, cyk, cyk, cyk. Na milimetry, idealnie. No dobra, to teraz omijanie kurtyn wodnych na dużej płycie poślizgowej z samochodem z silnikiem spalinowym. Cyk, pierwsza kurtyna ominięta, druga ominięta. O, z potężnym zapasem.
No dobra, czas na kolejne ćwiczenie. Jestem powtórnie w samochodzie z napędem elektrycznym. Wjeżdżam na dużą płytę poślizgową z aktywnym urządzeniem, które nazywa się szarpak, czyli urządzenie, które ma spowodować poślizg nadsterowny. Pozostawiam 100% aktywnym systemom bezpieczeństwa. Pik! Nic nie robię, zobaczcie, kręcę, nie kręcę kierownicą, trzymam ją prosto. Auto się przekrzywiło 45 stopni do kierunku jazdy, ale zatrzymałem się przed fontanną. Dobra, czas na ostatni test, a mianowicie spalinówka, duża płyta poślizgowa, szarpak uruchomiony. Pik. I słuchajcie, to jest właśnie to, co robi taką dużą różnicę. Zakładam się o każde pieniądze, że gdybym tu wsadził 4 dużych pasażerów, to auto by jednak się bardziej przekręciło, czy bardziej by odjechał tył samochodu, ten poślizg nadsterowny by był większy, bo po prostu fizyka jest nieubłagana i większa waga jest w tym przypadku, działa na naszą niekorzyść. Tyle. Jak Ci się podobało?
Podobało mi się ogólnie, bardzo fajnie, w sensie bardzo fajny obiekt w ogóle do jeżdżenia.
Dzięki.
Pierwszą próbę, jaką robiłem, to był ten slalom tak zwany. I powiem Ci, że rzeczywiście tam jest taki moment na płycie poślizgowej, kiedy naprawdę musiałem walczyć z tą podsterownością i to tak dosyć mocno. Być może za szybko chciałem to zrobić, ale elektrykiem miałem z tym mniejszy problem.
Co z hamowaniem?
Z hamowaniem. Jak widzisz, na niekorzyść elektryka, bo mamy chyba różnicę 7 czy 6 metrów. Rzeczywiście tutaj zadziałała ta masa, którą ustaliliśmy już, że jest 360 kg dodatkowo w porównaniu do tego silnika 1.2.
Wyobraź sobie ta próba, kiedy omijałem na dużej płycie poślizgowej kurtyny wodne, które imitowały przeszkody, aktywne systemy bezpieczeństwa, w tym przypadku system stabilizacji toru jazdy. W przypadku elektryka poradził sobie bardzo dobrze. Przy 60 km na godzinę ominąłem przeszkodę i wróciłem na swój tor jazdy, delikatnie muskając tylko ostatnią kurtynę. I to jest bardzo dobry wynik. Natomiast spalinówka, zostało mi jeszcze z każdej strony 1,5 metra zapasu, więc tutaj aktywne systemy bezpieczeństwa działały jeszcze lepiej. Natomiast na ostatnim teście na szarpaku znowu elektryk sobie poradził świetnie. Aktywne systemy bezpieczeństwa, czyli system stabilizacji toru jazdy przyhamowywał każdym właściwym kołem, żeby faktycznie wyprostować samochód. No ale znowu spalinówka lżejsza. I ja na przykład nie mógłbym się zdecydować, bo ja kocham zarówno elektryki, jak i spalinówki. Do miasta używałbym elektryka, na trasę jednak musiałbym wybrać spalinówkę, bo spalinówka ma lepszy zasięg. Patryk, bardzo Ci dziękuję. To był naprawdę super produktywny dzień.
Ja bardzo również dziękuję Tobie za zaproszenie i za wspólne...
Jak będę robił jakieś kolejne testy, jak będzie jakiś pomysł na coś faktycznie obiektywnego, to będę do Ciebie dzwonił, koleżko.
Super, to ja bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i chętnie skorzystam, chętnie pomogę.
Idealnie.
Dzięki.